Yo, yo! Witam, witam, witam. Paweł Adam jeden, Roman Adam Franek, Rafał z tej strony jak zawsze. Słuchajcie, od razu wam tutaj pokazuję na radio. Eee, dzisiaj mały test. Tak prowizoryczny i tak śmieszny, eee, ale jak dużo może wnieść. Wydaje mi się, że to, co teraz tutaj wam pokażę, ma to naprawdę <laughs> znaczenie, bo chyba nikt tego tak naprawdę nie próbował. Eee, słuchajcie, powiem wam tak. Odwieczne pytanie. Czy długość kabla jest ważna? Kabla, który zasila antenę. Jedni piszą jedna druga fali, jedno, jedni mówią, drudzy mówią e, połówka połowy fali, a niektórzy mówią, nie ma w ogóle znaczenia, kabel ma być tak długi, że wystarczył od anteny do radia. No pewnie. W sumie to chyba najmądrzejsza odpowiedź. No ale można by go jeszcze jakoś pływa podzielić i to chyba ma jednak znaczenie. Słuchajcie, przeskoczymy teraz kawałeczek tutaj. Zwykły, prosty wyłącz-, przełącznik antenowy. Na czym to polega? Wyjście z tego po-, przełącznika z tyłu zostało podłączone do anteny. Eee, pozycja jeden, tak jak tutaj widzicie, to jest nic innego jak tylko zwykły bypass. E, idzie sobie do, e, do anteny. Z tym, że do anteny idzie sobie przez taki trójnik. I teraz patrzcie. Tutaj idzie do trójnika, do tej części i na dole ten kabel wraca sobie do radia. Więc nic nadzwyczajnego, tak? Idzie sobie antena przez przełącznik antenowy i wraca sobie do radia. Ale pod pozycję numer dwa zrobiliśmy, zrobiłem zupełnie to samo. Z tym, że dodałem parę metrów kabla. Po prostu ten kabel jest dłuższy. Eee, słuchajcie, nie jest zwinięty, nie wiadomo jak, leży sobie tak po prostu rozwalony. Więc nie mamy żadnej indukcji, żadnej pojemności tutaj nie ma. Eee, wydłużyła nam się tylko w zasadzie linia antenowa. Eee, no i się mówi, że przecież linia antenowa jest tak naprawdę też niczym innym jak częścią anteny. No ale oczywiście to wszystko jest zawsze, to jest duża wojna i, i każdy sobie z tego zdaje sprawę. Więc pokażę wam takie zjawisko i myślę, że tutaj będzie można fajne wnioski sobie wyciągnąć. Słuchajcie, spójrzcie sobie u góry. Eee, ja mam swój tuner antenowy w bypassie, więc on sobie też jest zmostkowany, także nic tutaj kompletnie nie robi. Nie ma najmniejszego pojęcia. I teraz patrzcie sobie na widmo. Słuchajcie, zapamiętajcie sobie. Jedynka to jest po prostu bypass, a dwójka to jest po prostu to samo, tylko że o parę metrów dłuższe. Nic więcej. I teraz patrzcie na widmo, co się stanie, jeżeli przełączę na dwójkę.
Ja, im Endeffekt äh, ist ganz klar, irgendwie muss man das Alter auch zurückstecken.
Hej. Patrzcie, u mnie dwójka. I teraz tak, patrzcie na sygnał, jaki tutaj mamy.
Nicht? Äh, man kann körperlich und geistig nicht mehr so sicher selber.
No mamy pięć dziewięć, w porywach do plus dziesięć, tak?
Ich habe zum Beispiel ein verdammt scheiß, äh, schlechtes Puls sich mittlerweile entwickelt.
Gdzieś tam poleci. I słuchajcie, wracam na jedynkę. Patrzcie, co się dzieje.
Und äh, wie früher so auf der Autobahn mal eben mit hundertachtzig, zweihundert aneinander vorbeizuschuhen, das lasse ich auch sein.
Słuchajcie, pięć pięć, tak? pięć sześć, pięć siedem.
Das gibt mein Auto auch nicht her. Nicht? Äh, mit sechsundsechzig Kilowatt, da kannst du nichts reißen.
Zobaczcie, jedyneczka.
Das nimmt man halt mit. Ich habe jetzt auch gesagt, lass es langsam angehen, muss nicht mehr so viel Umsatz machen, <laughs> muss nicht mehr so viel ausgeben.
Wracamy znowu na dwójeczkę. Na dłuższy kabel zasilający antenę. Patrzcie, co się robi z sygnałem.
Äh, Hauptsache man ist aktiv an seinem Leben leben, dann ist schon gut.
No, słuchajcie, ja myślę, że to jest tak prosty test. I nie wiem, czy ktoś go kiedyś, <laughs> ktoś go kiedyś robił po prostu, bo to wydawałoby się, że to bzdurna rzecz w ogóle, żeby sprawdzać i żeby w ogóle coś takiego zrobić. Ja powiem szczerze, że troszkę przez przypadek wpadłem na to, bo tu miałem zupełnie inny plan, żeby coś tam zrobić. Chciałem jakąś tam cewkę nawinąć, coś tam, coś tam, ale to nie ma, nie ma w tym, w tym momencie znaczenia. Znaczenie ma to, co w tym momencie tutaj się nam wydarzyło, że z sygnału pięć sześć, pięć siedem, słuchajcie, nagle nam się pokazało pięć dziewięć plus dziesięć decybeli.
Ende der achtziger Jahre habe ich mir als äh, Auto, da war ich in den zwanzigern noch, da hatte ich einen Audi zweihundert Turbo.
Także pozycja dwa, tak? To są, to jest nic innego, to są dwa kable, z tym, że jeden jest tylko roz, rozłożony po pokoju.
Und warte mal, in den zwanziger Jahren, da war mein Vater so um die, äh, muss er so sechsundfünfzig, sechsundsechzig, da muss er so um die siebzig Jahre gewesen sein, oder siebzig, zwischen siebzig und achtzig.
Podejrzewam, że jest po prostu zbliżony do jakiejś długości fali. Przełączę znowu na jedynkę.
Aber da kann man Alter und sagt, hör mal, ich will jetzt mal eben zu meinen Kumpels fahren in der Kneipe.
Pominiemy ten długi odcinek. Patrzcie, co się dzieje.
Kann ich dein Auto mal haben? <laughs> Aber da ist er mit dem Audi zweihundert Turbo irgendwie äh, in der Kneipe gefahren, hat gesagt, hör mal Jungs, das ist ein Auto.
No to co, strzelamy dalej. Dwójeczka. Wydłużamy linię antenową. To słuchać nawet, że to przecież inaczej zupełnie słucha.
Ja, doch, ein Audi zweihundert Turbo kannten die schon.
I zobaczcie, znowu będzie w porywach plus dziesięć.
Nicht? Nee, der, mein Vater hatte auch gesagt, aber das ist von meinem Sohn. Ich da war ganz stolz drauf.
<laughs> Niesamowite. Tutaj już dalej nic nie będzie, to są chyba jakieś śmieci, tak?
Aber meinst du mal so, aber da muss eh noch einen Zwischenschliff machen.
No nie, tutaj jakiś kolega, także brzydko by było tak powiedzieć.
Da kann man ja die Schwarten wieder wegdrüben.
Mamy co? Teraz jedziemy poprzez długi kabel. Sygnał? No, pięć trzy, tak? Jedziemy. Bypass. Zobaczcie, co się dzieje z sygnałem. <laughs> Głupi kabel, antena jest ta sama. Bam. <laughs> Dobra, słuchajcie.
No krótki ten filmik, no bo dłuższy nie będzie. Ja myślę, że w tych paru minutach wszystko tutaj mogliście sobie zobaczyć i dojść do pewnego wniosku, że to ma. I teraz powiem Wam tak, dwie szkoły. Pół fali czy połowa połowę fali? Ja stawiam na połowę połowę fali, jeżeli chodzi o długość kabla, który ma zasilać dipola, jako że jest to antena prądowa i promieniuje na samych końcach. A co wy o tym myślicie? Trzymajcie się, pozdrawiam. Paweł Adam jeden, Roman Adam Franek, Północna Holandia. Hej, hej, do następnego razu.